No siemano, witam wszystkich Was serdecznie i co, chyba nadszedł ten dzień, żeby Wam pokazać Sprintera, jak teraz wygląda, co się w nim zmieniło. Ja też wiem, że wielu z Was już jest zniecierpliwionych, popiszecie do mnie od kilku miesięcy, że nie pokazuję Sprintera, co w nim się zmienia i w ogóle, ale tak naprawdę to się w nim za bardzo nic nie zmieniało przez te ostatnie miesiące. Tak naprawdę to w ostatnich chyba dwóch, trzech tygodniach przycisnąłem. Dużo rzeczy skończyłem w nim w środku, włożyłem mnóstwo narzędzi i części do środka, także Sprinter już w ogóle jeździ, zarabia pieniążki, także tyle jest fajnie. No i dużo jest rzeczy zrobionych, ale jeszcze jest kilka rzeczy też, które trzeba dokończyć, ale to wszystko z biegiem czasu będzie, ale też Wam zaraz wszystko pokażę, jak to wszystko wygląda. Także naprawdę mam nadzieję, że się Wam spodoba. Ja w ogóle już kiedyś Wam chyba pisałem też w komentarzach, że nagrałem latem bardzo fajny odcinek, jak montowałem światła w grillu, światła tutaj w środku, ale jakoś tak potem odłożyłem, a za jakiś czas, za jakiś czas i potem była już jesień, potem zima i jakoś tak mówię, już się źle zestarzał ten film i go nie włożyłem. Także te wszystkie urywki postaram jakieś się też wklejać z tego właśnie starego filmu z, jeszcze z lata. Jak to montowałem, a jak nie, no to może coś nowego dogram i to jakoś tam to wszystko poskładam. Dobra, nie przedłużam, jedziemy z tematem i Wam pokazuję wszystko. Jedziemy. Dobra, zaczniemy chyba od tyłu. Yy, więc tak, chyba tego nie widzieliście w ogóle, tego stojaka, że jest zrobiony pod kompresor. To wszystko jest fajnie tak yy, wyspawane, zrobione, zobaczcie. To kiedyś jeszcze let, w lecie bym chciał wymalować na czarno, żeby takiego metalu nie było widać. Tu podnośnik fajnie mi wchodzi, nie? Tu mam takie właśnie do podnośnika. Tu mi się właśnie akurat wszystko fajnie zmieściło. Yy, tu pozakładałem zawory wszystkie, żeby pozamykać w razie czego, jakby gdzieś tam jakiś hose strzelił, to żebym mógł tutaj się podłączyć. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Kompresorek jest yy, wyprodukowany tutaj w Stanach, a z Hondy silnikiem. Zobaczcie. Tutaj zaraz Wam pokażę tego hozika, sobie tam puściłem. Zaraz pokażę Wam, jak go połączyłem też. Także tak to się prezentuje. Tu banieczki i wszystko. To jeszcze parę rzeczy będę musiał właśnie po, pozmieniać. Tutaj mam taki space, yy, takie miejsce fajne. Tutaj akurat teraz heater trzymam, bo byłem nawet odpalać ciężarówkę, to trochę grzałem i w ogóle jak było, to były te mrozy. Także tu jest miejsce na to. Yy, mam uspawany, jak teraz znajdę jakieś zdjęcie albo filmik, to też Wam wkleję, yy, zbiornik paliwa na, z pompą, ze wszystkim, yy, a z aluminium. Akurat jest taki właśnie idealnie, wymiary są zrobione, żeby tutaj się zmieścił. Także zobaczymy. No teraz jest to, może latem będzie jakaś maszyna do A C stała, albo ten zbiornik. Jeszcze tutaj jest właśnie kwestia Yy, kwestia, kwestia właśnie tego mm, zobaczenia, co się będzie tutaj yy, działo, nie? Mam taką skrzynkę właśnie elektryczną, jeszcze tutaj muszę, yy, myślę, że ją tutaj zamontuję właśnie pod trailer, żeby światło wszystkie na trailerze sprawdzać, taką specjalną, także to też będzie trzeba za, zamontować, zainstalować. No tutaj, tak jak widzicie, yy, to chyba Wam pokazywałem, jak się nie mylę, chyba w ostatnim nagraniu kilka miesięcy temu, co było. Jak nie, to jeszcze raz szybko tu przelecimy. Wszystko ładnie działa. Tutaj właśnie mam tego hose'a, yy, to jest chyba na pięć ósmych albo half inch, na pół cala chyba. I mam jeszcze ten na trzy ósme tego hose'a, ale nie chciałem montować, żeby mi tu miejsca nie zabierało, więc zrobiłem sobie końcówkę na małego gana i tutaj wyciągam sobie na dużego gana. Tutaj zacząłem montować, bo chcę sobie takie lampy zamontować właśnie, o, w tym stylu, że jak będę otwierał w nocy czy coś, to żeby właśnie zapalić, żeby było oświetlenie. Tutaj jedziemy dalej z tematem, to mamy te rurki wszystkie tutaj do powietrza, ekstra jeszcze. Tutaj, tak jak Wam pokazywałem wcześniej. Tutaj muszę sobie jeszcze też takie mocowanie tylko znaleźć, nie? Zrobić. No i tutaj jest ta gumowa, gumowy hose od kompresora. Tutaj jest podłączenie. I tu mi rozprowadza wszystkie właśnie całe powietrze. Tutaj mamy kolejnego sobie takiego z dmuchawką. I tam idzie aż do końca, z przodu, tutaj po środku jeszcze jest. I tyle, nie? No i tak wygląda, zobaczcie. Tutaj mam jeszcze taki pomiędzy kompresorem a półkami też takie miejsce w miarę fajne. Tu mam haki jakieś tam na różne takie rzeczy, można sobie powiesić. Tutaj haki są. Tutaj można jeszcze to wszystko sobie tam pozmieniać. Tutaj haki. No tutaj mówię, parce trochę włożyłem. Takie właśnie lampki, nie lampki, wszystkie zawory. Yy, no sporo rzeczy tutaj jest. Takie, co są najbardziej przydatne na drodze. Jakby się coś tam stało. No tutaj mam ten taki blat roboczy cały. Tu jest tak zrobione, tu jest tak zrobione. Tutaj pod spodem yy, właśnie mam yy, butlę z gazem. Tutaj jakieś tam jakieś takie miejsce mam na wiaderka, nie na wiaderka. To wszystko jeszcze sobie można poukładać. Z tej strony, czekajcie, bo mi... Z tej strony też masz półkę. Tam baterie akurat cztery wchodzą. Yy, Gan tutaj się mieści. Tutaj jeszcze pod spodem można coś tam włożyć. Tutaj sobie taką szafeczkę zamontowałem. O, tutaj, żeby mi się to nie wysuwało. No jakieś, jakieś takie duperele, nie? Różnego rodzaju. Tutaj sobie takie właśnie skrzyneczki też zamontowałem. Tam z tyłu filtry się mieszczą, można poukładać. Tam jeszcze takie właśnie jest rozpierdziel, muszę to wszystko sobie ułożyć. Tutaj też sporo miejsca jeszcze jest.
Widzicie? Nie lata mi to, wszystko się trzyma. Jak jadę, to nic mi stąd nie wypada, wszystko tak się trzyma, jak powinno się trzymać. Także w miarę tu jest ok, nie? No i tu mam taki blat roboczy. Imadło, ja już mówię, kiedyś lata temu w starym Sprinterze to miałem. To imadło w tym miejscu naprawdę zdaje egzamin, bo tu można i coś sobie oprzeć, jakąś rurkę włożyć, czy coś, naprawdę. W tym miejscu jest idealnie. No i tak to wygląda, nie? Tu sobie to światło założyłem. Wszystko tutaj działa tak jak trzeba. Tu u góry jest jeszcze taka półka. Muszę sobie to podokręcać, ale na razie jeszcze nie mam tak poukładane wszystko tak jak powinno być. Także jak dopiero poukładam sobie, to wtedy sobie właśnie podokręcam to wszystko, nie? No i z tym światłem jeszcze nie doszłem ładu, nie kupiłem nic nowego. Ta jedna działa, ta, ta kolejna, ta jedna jest spalona, co Wam już kiedyś pokazywałem w lecie. Ta jedna działa i ta jedna działa. Także muszę kupić sobie nowe, tutaj jeszcze dołożyć to oświetlenie i będzie wtedy gitara. A tak to poza tym, kiedyś Wam jeszcze nagram tak dokładnie, przyjdziemy, wszystko Wam opowiem, jak trochę cieplej będzie na zewnątrz, jak to wszystko wygląda. Tutaj sobie takie na śrubki wszystko przymocowałem, żeby to było tak jak trzeba. To jest taka właśnie baksa na fittingi, na śrubki. To jest baksa na klucze. No tutaj sobie takie rurki. Tutaj akurat wszystko fajnie w pudełkach, nic nie wypada. To jest takie wymyślony właśnie ten, żeby rurka nie wypadała. Tu w, tak wychodzi i tam się w, jest na suwaku. Widzicie? Żeby to na przykład nie, nie wypadało, nie? Jedna, druga tutaj jest. O. Jeszcze sobie tutaj, bo to w, w lecie akurat montowałem. Takie wiatraczki sobie zamontowałem tutaj. Tu jest kolejny, ten jeszcze nie jest podłączony. Że jak w lecie, wiecie, jest tutaj gorąco, to drzwi jak się otwiera, to one dwa chodzą, to trochę miesza te powietrze. To jest tak zrobione. Tu mamy właśnie ten przetwornicę do prądu. Tutaj jest te światło jedno założone, tylko widzicie, jeszcze tutaj wszystko tak strapsami trochę pospinałem, ale jeszcze nie jest to wszystko skończone, także tak przyłapałem sobie to wszystko na razie. Tu mamy właśnie ten panel, kiedyś Wam pokazywałem, miałem tylko wtedy chyba na trzy switcha, założyłem na cztery, no bo tu mamy jedno światło, tu mamy pod spodem drugie światło. Yy, to, to jest te światło, gdzie świeci.
No i będzie kolejne będzie światło, kolejny switch będzie na tylnie światło, te dwa, co chcę zamontować. No i dwa będą właśnie do wiatraczków, nie? Jeden chyba nawet działał, chyba, chyba że ja go odłączyłem, może odłączyłem, muszę tu go sobie jeszcze podłączyć, nie? Także tak to wygląda, nie? Na baterię, ładowarki Nobilok. Tutaj ładowarka do, z baterią do latarki zwykłej. Tutaj mam taki ten założony. Tu też muszę jeszcze coś przypiąć na u góry. Także generalnie wydaje mi się, że fajnie to zrobiłem, nie? Tu jeszcze mam taką szufladę sobie wymyśliłem. Cyk, zamykana. Czekam na Waszą opinię. Jak to wszystko Wam się podoba. Jak, jak to się wszystko prezentuje, Waszym zdaniem. Kurde, jaka zimna kawa. Przy czym niedawno była cieplutka, już jaka zimna jest. No więc jak? No więc co? No tak to wszystko wygląda. Wydaje mi się, że starałem się zagospodarować każdy centymetr, aczkolwiek jeszcze parę rzeczy będę musiał inaczej porozkładać, poukładać, zobaczymy. Te szafeczki mi to wszystko fajnie działa. W ogóle jest dosyć mocno przestronnie, bo zobaczcie, tutaj można chodzić sobie normalnie, wszystko robić. Te imadło jest naprawdę w bardzo dobrym miejscu, jest funkcjonalne, bo tak jak Wam już kiedyś wspominałem, ja miałem te imadło w innym Sprinterze lata, lata do tyłu i naprawdę ono fajnie działało, bo i można tutaj sobie na tym stole roboczym coś położyć, jakoś, nie wiem, czy nawet końcówki wymieniamy, czy cokolwiek. Tu można przyłożyć i stuknąć młotkiem jest jak. I naprawdę już z tego też korzystałem, także naprawdę to mi zdaje egzamin. Co jeszcze? Następny film zrobię za jakiś czas, pokażę Wam narzędzia, jakie mam, jak to wszystko wygląda, z jakie, jakie klucze. Pokażę też Wam z przodu, jakie światła są zamontowane, bo tak jak już wspomniałem, zrobiłem fajny film o tym, o tym, ale nie będę już go wrzucał, bo to też naprawdę pół roku temu był nagrywany, latem dziwnie się to będzie oglądało. Źle to się zestarzało po prostu, także nagram może inny odcinek na ten temat. I w ogóle raz na jakiś czas na pewno będę wrzucał jakieś serwisy, jak będziemy robić, bo to dobry content chyba będzie. Wy lubicie takie rzeczy oglądać, także myślę, że w tym kierunku też będziemy uderzać i będę Wam to też pokazywał. Także yy, chyba to na, chyba to tyle jak na razie. Wypiszcie w komentarzach y, Waszą opinię, jak to wygląda. No i tym bardziej ci, co byli tak zniecierpliwieni, czekam na Wasze opinie. Także trzymajcie się do następnego. Hej!